Siedzę przy oknie i patrzę sobie tak dookoła biało zima wita nas już wita nas. Wita nas! Zima bialuteńka, zima
Proszę rozklaskać.
Idą do nas święta, święta idą zima. Czekamy na ten biały czas. Przyszła w końcu zima, świąt radosnych naszych wita nas. Wita nas! Zima bialuteńka, zima wita nas, a razem z nią, razem z nią. Idą do nas święta, święta idą z nią. Idą do nas święta, święta idą z nią. Idą do nas święta, święta idą z nią.
Jest taki magiczny, oczywiście radosny, w środku zimy dzień, pachnący barszczem, choinką, wtedy wesołych świąt sobie życzymy, karmiąc się szczęścia drobinką. Pierwsza gwiazda zaświeci, życzliwość z uśmiechem się splata, w świat kolenda poleci, miłość do serca wkracza. I niech nic nie zmąci przeżywania świąt Bożego Narodzenia. Niech nikt nie czuje się samotnie. Niech z wigilijną gwiazdką rozbłyśnie w Państwa domach życzliwość, przyjaźń, miłość. A w nowym nadchodzącym roku dobra, ufności i nadziei. A dzieciom oczywiście Mikołaja w kominie, prezentów po szyję, metrowej choinki, codziennie wesołej minki, przed domem bałwana i oczywiście Sylwestra do rana. Tego wszystkiego Państwu z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia i nadchodzącego Nowego Roku życzy dyrekcja i pracownicy przedszkola. Wesołych świąt!
Świąt.
Gdzie babcia?
No uwaga, zaczynamy.
Hej, przedszkolaki, jestem złym diabełkiem. Zaraz kogoś dziubnę moim widełkiem. Już od lat wielu chodzę, straszę, namawiam do złego, lecz mi się nie udaje, jestem do niczego. Zaraz wam opowiem o pewnym zdarzeniu, o którym się przypomina w każdym pokoleniu, więc wygodnie siadajcie i mnie słuchajcie. Jak nie chcecie, żebym dziobała, to nie gadajcie. A co wy tu robicie? Ja miałam opowiadać, Mikołaj lubi kiełka i przestańcie przeszkadzać. Nigdzie nie idziemy, Tutaj zostajemy! Tak jest, jest diabełki kozacze. Zaraz was pogniotę jak drobny maczek. Albo pomysł mam inny, użyję wody, będziecie mieć diabełki trochę ochłody. Ratunku! Nasze futerka, uszy włochate, nasze brzuski i ręce kosmate. Wszystko jest mokre, idziemy do mamusi, a ciebie, aniele, jeszcze diabeł skusi. A cóż to za hałasy, co wy wyprawiacie? W przedstawieniu przeszkadzacie, ja biedna nie mam już sił, szukam schronienia, zaraz ulodzę dzieciątko, dość mam chodzenia.
Maryja, odwróć się do nas troszeczkę. O tak.
Halo Józefie, dalej szukam schronienia, a ty co masz do powiedzenia?
Ja schronienia nie znalazłem jeszcze, ale mam coś lepszego. Przyda się nam dla dzieciątka naszego. Już idę, czekaj chwilę, mam do ciebie jedną rzecz.
Idzie osiołek i z Józefem.
A to ja, osiołek bez ogonka jestem. Zapraszam cię na mój grzbiet, oto tym gestem.
O ludzie drodzy, coś ty narobił, osiołka z Kubusia Puchatka żeś wiesełka wrobił. Przecież bez osiołka bajki o Kubusiu Puchatku nie będzie, ludzie, kłopoty, kłopoty wszędzie.
Nie martwmy się na zapas, szukajmy schronienia. Ja też mam coś do powiedzenia. Pomogę wam, a potem do swej bajki wrócę. A teraz z wami pieśń zanucę.
Idziemy, tak. Idziemy. Ładnie zapraszamy teraz do śpiewania też rodziców, tak?
Ej, Antek!
Antek.
Jeżeli do Betlejem pasterze, grając po dzieciąteczku na liże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a
Idziemy już do domku Baby Jagi. Uwaga. Stańcie boczkiem. Proszę. Popatrzcie.
Popatrzcie, jakiś tam dom stoi. Może tym razem przyjdzie nam pokój. Chodźcie, zapukamy po cichutku. Może tam nie ma krasnoludków. Słucham, kto tam puka? Ktoś od rana w me okna stuka. Czy to ty, Małgosiu, i ty, Jasiu mały? Ja tu Maryja i osiołek śmiały. Otworzy nam Pani, zaraz Jezusek na świat przyjdzie i wszystko się zmieni, będzie radość i pokój na ziemi. Hm, musicie mi czymś zapłacić, nie mogę przecież na noclegu stracić. Jak dostanę coś słodkiego, przenocujecie w stodole, ja od pieniędzy cukierki wolę. Nie mam cukierków, nie mam nic przy sobie. Przychodzi coś do głowy Mario, tobie? Mam tylko bambę truskawkową. Myślisz, że czarownica się zgodzi? Zaraz noc i całkiem się chłodzi. Spróbujmy, nie mamy nic do stracenia. Czarownica, mamy tylko bambę do zjedzenia. Czekolada to to nie jest, ale trochę pożuję. O, teraz wam stodołę najmuję. Dziękujemy wiedźmie. Ruszamy do stodoły. Na odpoczynek. Zaraz na wiatr przyjdzie nasz
Kochany synek.
Idziemy ładnie. I za, wszyscy śpiewamy o gwiazdeczce, tak? Uwaga! Krasnoludzki! Pawełek! Śpiewaj. Pawełek!
Przyleciała gwiazdka nieba i kolędy dzieciom śpiewa, a te piękny głosik ma, śpiewa dzieciom gdzie się da. A do mało patrzy z nieba, jak ta gwiazdka smutnie śpiewa. A ona wciąż śpiewała i swym głosem zachwycała.
Ośnie mruga też do ciebie. Już świąteczny nadszedł czas, z kolędami pójdzie świat. Anioł mamo, patrzy z nieba, jak ta gwiazdka cudnie śpiewa. Bo ona wciąż śpiewała i swym głosem zachwycała.
Aniołki. Aniołki wstają.
A gdzieś niedaleko królowie zaspali, zamiast iść sami krasnoludków wysłali. Teraz królewna Śnieżka sama krasnoludkom czyści mieszkanko. Wielu z nich ruszyło do Jezuska na powitanko.
Ej, koledzy!
Hej koledzy, co się dzieje? Królowie dziś śpią, a wy co się śmieje? Lepiej się ostajmy i zanieśmy coś małemu, bo opowie światu całemu.
Lepiej się. Brawo, brawo.
Krasnoludki.
Może kupimy?
Co budki? Oczochy budki na tradycji.
Musimy dotrzymać tradycji. Może kadzidło?
Była ta do dobrej kondycji.
Kondycji.
A tam była korona ze głowami się daje. Nie każdy z tych taki prezent dostaje.
Aniołki, czekajcie, zaczynają krasnoludki, a aniołki mówi, co Sylwia teraz mówi, aniołek? No.
No i super, mamy dwa upominki. A wiecie, że za pastesy przychodzą trzy świnki? Właśnie dostałam es em es-a, że pastesy się przeziębili i o zaniesienie prezentów świnki poprosili.
Hmm, chyba nieźle.
Chyba nieźle Jezusek dostanie.
Jezusek. Tak.
Tak, to, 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 to może gdy grypa się pojawi, już stanie, bo już noc. Cześć tata. Cześć baba. Cześć tata. Cześć tata.
Teraz świnki, tak?
Cześć tata.
Świnki wstają.
Cześć tata. Cześć tata. Cześć tata. Cześć tata. Cześć tata.
Poczekajcie, świnki, poczekajcie. Krasnoludki już powiedziały pięć razy, cześć tata. Teraz krasnoludki dadzą świnkom powiedzieć, dobrze?
Mamo. Cześć tata.
Pawełku, Paweł. Świnka mówi, tak? Proszę.
Świnki krasnoludki pojechały do Jezusa z
My się zastanówmy nad jakimi prezentami. Pasterze coś wspominali o jajku i bochenek chleba. Do sklepu ruszać się to trzeba.
Jeszcze pamiętam o kołaczku, słodkim zielniku, pieczonym dobrym piekarniku.
Cześć tata, cześć mama.
Kornelek.
Biedronce wszystko kupimy. Dobra, świnki, czasu nie tracimy. Pojedziemy samochodem. Szybciej dojedziemy. Może jeszcze przed krasnoludkami będziemy.
Benia, stoicie.
Tak krasnoludki i świnki ruszyły do Syna Bożego życzyć mu słowa dobrego. Tak się potoczyło, zobaczcie sami, zachęccie głośnymi brawami. Cześć tata!
Witaj, Jezu, witaj, Jezu, malutki, tak?
Cześć tata!
My